Kaczyński nie dotrzymał obietnicy w sprawie Nawrockiego. Wiemy, co za tym stoi. Obietnice polityków często mają to do siebie, że nie zostają spełnione. Można było mieć wrażenie, że tak jest z deklaracją Jarosława Kaczyńskiego sprzed kilku tygodni. Lider Prawa i Sprawiedliwości zapowiedział, że zawiesi na płocie przed swoim domem baner wyborczy Karola Nawrockiego. Fakt pojawił się przed nim, aby przekonać się, czy tak się stało. Wkrótce potem otrzymaliśmy wytłumaczenie zastanej sytuacji. Kampania wyborcza rozkręca się z dnia na dzień. Kandydaci skupiają się obecnie na zbieraniu podpisów, muszą ich zebrać sto tysięcy, by mogli oficjalnie stanąć do walki o pałac prezydencki. Liczą przy tym na wszelkie wsparcie, które może poprawić ich prognozowany wynik. Jarosław Kaczyński złożył obietnicę. Fakt pojawił się przed domem prezesa PiS. I to właśnie konkretne wsparcia dla walczącego o fotel prezydenta R P Karola Nawrockiego zadeklarował Jarosław Kaczyński. Prezes PiS na początku stycznia oświadczył na platformie X, że zawiesi na swoim przydomowym płocie baner wyborczy szefa I P N. Ja na pewno udostępnię swoje ogrodzenie pod baner. Mam nadzieję, że uda się też nieco bardziej pomóc. Państwa również proszę o zaangażowanie i wsparcie, zadeklarował lider z Nowogrodzkiej. Ponad trzy tygodnie od tej deklaracji, Fakt wybrał się na warszawski Żoliborz, aby sprawdzić, czy baner pojawił się na ogrodzeniu Kaczyńskiego. Ku naszemu zdziwieniu, nie zobaczyliśmy go. Z tego powodu skontaktowaliśmy się ze sztabem wspieranego przez PiS kandydata, aby otrzymać wytłumaczenie. Szybko je dostaliśmy. Trwa produkcja. Jeszcze nie ma banerów, usłyszeliśmy od współpracowników Karola Nawrockiego. Z całą pewnością Fakt pojawi się wkrótce przed domem prezesa PiS, aby ponownie sprawdzić, jak idzie z realizacją złożonej obietnicy.